Cześć, tutaj MrAssassinu i witam Was w serii Stali Bywalcy. Dzisiaj widzimy się ponownie z graczem Siemka na mapie Redshire w czołgu Batchat. Jak widzimy, tutaj właśnie Siemka ma bardzo dobre losowanie jak na dziesiątki, tylko 4 dziesiątki, 5 dziewiątek i reszta są to ósemki, czyli losowanie jak na Batchata jest dosyć wyborne. No i standardowo nasz bohater kieruje się tutaj na górę, żeby zająć pozycję do pierwszego ostrzału. Widzimy, że tutaj Mr Siemka wozi też 5 pocisków goldowych. Ja standardowo na Batchacie mam wszystkie pociski jednakowe, ponieważ uważam, że jeśli pod koniec kończą mi się pociski, to lepiej wystrzelić, znaczy lepiej ładować cały pakiet niż tylko jeden albo tam ile tam będzie. Przycelowanie na ISA 7 już Siemka jest przeładowany, niestety odbitka od boku prawdopodobnie weszło w ten magiczny skontowany pancerz. Teraz Bulldog ładnie przejeżdża tutaj, Mr Siemka wykorzystuje sytuację i uderza go za 400, czyli Bulldog już jest tylko na prawdopodobnie dwa dobre strzały. No i nie ma nic lepszego do roboty na razie niż stanie na tej górce i czekanie na kolejne fragi, które się wychylą. Siemka wspomniał mi, że ta bitwa na początku nie jest zbyt ciekawa, dopiero potem się rozkręca. No jak widzimy, Redshire to jest taka mapa, gdzie medem, lightem, znaczy może nie lightem, medem i TD-kiem trzeba tutaj najpierw wjechać na górkę i się przykampić. Lightem zazwyczaj można stanąć właśnie tak jak AMX czy RU i można tam podspotować. Był piękny strzał teraz w WZ, która dostała za 390 tylko, dosyć słabe losowanie już. Pierwsze skauty wjechały na kapa, które tam stoją. <clears throat> Siemka wrzucił dwie pestki. Bardzo dobry bilans jak na razie z pierwszego magazynka. Próba przycelowania w ST. Na szczęście ST ginie i nie będzie już sprawiał w tej bitwie problemu. Bitwa, jak widzimy, naprawdę jest bardzo spokojna. No, Siemka czeka na jakąś okazję, na pewno szuka na mapie odosobnionych przeciwników, chociaż na razie za dużo jest niewiadomych, za dużo jest niewyspotowanych czołgów, aby móc zagrać jakoś bardziej ofensywnie. Widzimy, kamera mi się coś zblokowała i znowu jest ten dziwny błąd, że stoi w miejscu. To jest przy przełączaniu najprawdopodobniej celownika snajperskiego. Niestety ten błąd jest na powtórkach, no ale mniejsza o to. Widzimy, pojawia się pięknie FV, który prawdopodobnie zaraz będzie można go ostrzeliwać.
Tam WZ dalej próbuje coś robić, będzie chyba widoczna. Tak, jest pięknie widoczna, niestety pocisk poleciał w ziemię, troszeczkę niżej niż powinien, a raczej tam gdzie powinien, bo niestety Siemka troszeczkę niedokładnie przycelował. Próba dalszego wyciągania jakichś pojazdów. Nie wspomniałem też, że Siemka gra tutaj ze swoim plutonowym, który też gra na Batchacie. Śmieszny ding teraz na WZ, chociaż nie śmieszny, tylko w przedni pancerz był pod dosyć ciekawym kątem. Widzimy, już jest dużo czołgów wyspotowanych, wiemy mniej więcej, gdzie wszystko siedzi. Siemka teraz przeładowuje, no i zaraz będzie można, myślę, coś tutaj w tej bitwie wykminić. Dopiero w bitwie dwa strzały oddane, 800 damage'a praktycznie, no i 19 pocisk pestek zwykłych i 5 goldowych. IS-8 pojawia się po lewej stronie, już tam praktycznie lewa strona przejechała bezkarnie. Przycelowanie na FV, który prawdopodobnie zaraz powinien dostać bułeczkę, jak tylko Siemka przoduje, jednak nie, zostaje olany i widzimy przycelowanie na ISA 8. Właśnie się pojawia i teraz czy będzie strzał? Niestety IS bardzo szybko się chowa i Siemka nie zdążył go niestety strzelić. Pojawia się esetka, która też ładnie wychyla gąskę. Mógł tam pójść strzał na ślepo. Nie wiem, czemu Siemka nie strzelił. Może dlatego, że tych pocisków nie jest już za dużo, a jeszcze jest duża część bitwy. Chociaż nie no, 19 pestek na Batchacie to jest dużo i bez problemu można było strzelać. Niestety dwie pestki nietrafione w tego Waffentragera. Bardzo niefortunne wylosowanie przez RNG. Znowu próba wychylenia się na esetkę. I oczywiście ISA 8. Tam z tyłu też chyba stoi. Tam z tyłu właśnie stoi Maus. Teraz powinna być próba przycelowania w dół Mausa. Niestety no trudno się tutaj wychylić. Trudno tutaj dać na dół działo, aby w niego strzelić. IS 8 dalej będzie stał za skałą, raczej tak szybko się nie wychyli. Esetka ładnie jest teraz właśnie zgąskowana i można jeszcze wypluć w nią dwie pestki. Siemka w idealnym momencie zaczął strzelać, ponieważ zauważył, że Maus i Esetka praktycznie w tym samym momencie strzeliły i mógł pozwolić sobie na wystrzelenie szybko tych pocisków, aby nie dostać od nich kontry. Oczywiście kolejne przeładowanie, już jest 14 pocisków, 5 goldowych. No i powoli kończą nam się sojusznicy, a przeciwnicy zostają jak na razie mniej więcej w takim samym składzie. 14 sekund przeładowania, zaraz Siemka znowu będzie mógł działać na polu bitwy, zaraz będzie mógł znowu oklepywać przeciwników, chociaż widzimy, sytuacja nie jest za fajna, nie ma za dużo możliwości wychylenia się teraz. Próba przycelowania na T-34.
Niestety jest za skałą, będzie strasznie trudno go wyciągnąć. ST1, które będzie widać, widać jego dół. Piękny strzał w dół i od razu wycofanie się. Świetna gra taktyczna. Jak widzimy, Siemka nie ryzykuje, ciągle próbuje tutaj grać ostrożnie, żeby czasem nie dostać jakichś darmowych pestek. Przycelowanie teraz piękne w T34, niestety pocisk poleciał troszeczkę nad nim. Pojawia się kolejny raz, niestety też celuje już w tą stronę i bardzo trudno będzie go wyciągnąć. Siemka znowu przeładowuje swoje pociski. Zostało mu tylko 12 zwykłych i widzimy, wycofuje się, nie ryzykuje, chce odjechać od reszty, aby spokojnie przeładować. Tutaj AMX, ten drugi, widzieliśmy, że nieładnie tutaj wyzywał naszego kolegę, a chociaż sam miał magazynek i może zrozumieć, że Batchat może przeładować, chyba że to było zwrócone do plutonowego, ale tam nie wiem, co się działo, więc nie mogę zwrócić na to uwagi. Teraz chyba będzie dosyć agresywne wyjechanie na kapa. Pojawia się z lewej strony FV. Pojawiają się na kapie trzy czołgi. Czy Siemka będzie dalej atakował? Tak widzimy, wyjeżdża dosyć agresywnie. Pierwszy strzał leci Wisa 7, teraz przycelowanie piękne na Tigera i teraz zostaje dupa ST1, który też jest ładnie celowany. Niestety pierwszy pocisk nie wchodzi, druga pestka jest ładnie przycelowana w tył i czy ostatnia pestka wejdzie? Tak pięknie wykończone trzy fragi, trzy przeciwnicy, trzech przeciwników na kapie zostało po prostu zdjętych na cały magazynek. Świetna akcja, bardzo szybko, agresywnie zagrana, ale w idealnym stylu po prostu wykorzystana. Znowu wycofanie się na przeładowanie i znowu będzie można coś za chwilę myśleć. FV niestety chyba wjeżdża na górkę i właśnie Siemka tutaj podjeżdża bardziej z lewej strony, aby czasem nie zostać randomowej pestki. No i też zobaczcie, że przy 7 minutach do końca gry Siemka dalej ma całe swoje HP, nie stracił na razie ani jednego. 3000 damage'a oczywiście na Batchacie jest to taki standardowy nawet wynik, ale przy tej grze taktycznej jest to bardzo ciekawy wynik. No na razie Siemka nie może sobie pozwolić na dużo. Musi ostrożnie atakować przeciwników. Widzimy tam znowu jest troszkę przeciwników przy kapie, T34, EZ i FV, którzy mogą zagrażać. Siemka widzimy podjeżdża tutaj też dosyć agresywnie. Nie wiadomo, czy teraz będzie wyjazd. Prawdopodobnie nie, chociaż chyba się zdziwimy. Tak widzimy, będzie atakowanie esetki. Pierwszy strzał pięknie trafiony. Tutaj będzie teraz ładnie esetka brana w karuzeli. Drugi strzał niestety się dingnął. Wieża esetki szybko się odwraca. Na szczęście strzał leci obok i może spokojnie swoim batchatem dokończyć dzieła. Niestety pestki, większość pestek się dinga i tylko jedna pestka wchodzi w esetę, ale jest ładnie wykończona, a raczej ładnie zdamage'owana przez nasz team sojuszników, ponieważ dzięki temu, że Siemka rozproszył esetkę, mógł nasz team sojuszników właśnie troszkę w niego postrzelać. Znowu taktyczne wycofanie, dalej Siemka ma całe HP, chociaż wyjeżdżał już dosyć agresywnie na przeciwników. 10 sekund do przeładowania, czyli można znowu myśleć o powrocie i zobaczymy teraz, jak będzie wyglądał ten wyjazd, bo już przeczuwam, że nie będzie Siemka tutaj dalej się bawił w kotka i myszkę, tylko ponownie agresywnie wyjedzie, ponownie agresywnie zaatakuje. Widzimy, T34 jest na podwyższeniu, będzie łatwiej z nim walczyć. Teraz przycelowanie na FV bardziej. Wyjazd, piękny strzał. Znowu brany FV w karuzeli, niestety jest to mobilny czołg, łatwo się obraca, ale widzimy, nie ma szans. Jeden pocisk trafił, drugi się dingnął i teraz zostaje T34, który prawdopodobnie może zostać zdjęty na te dwa strzały. Muszą być to tylko strzały ładnie przylosowane. Pierwszy strzał za 390 i drugi strzał za 350. T34 ginie w pięknym stylu. Siemka praktycznie tutaj zajął się pięknie całym kapem. Dwa razy, przepraszam, trzy razy wyjechał bardzo agresywnie. Było to świetnie zagrane, świetnie rozjechane. No i spójrzcie, zostały naszemu bohaterowi tylko dwa pociski, 5 goldowych już było przedtem wystrzelonych, prawdopodobnie wesetki, czy tam jeszcze jakieś bardziej twardych przeciwników. No i teraz te dwa pociski zostają. Czy będzie medal Fadina? Bo teraz jest oczywiście na niego szansa. Widzimy, Maus jest na 600 HP, is na 18. Siemka już chyba celuje bardziej w Mausa. Widzimy, strzały nie są oddawane. Jest to teraz bardzo ładna gra taktyczna, niesamowity rykoszet od Mausa. I teraz wyjazd na tego Mausa. Pierwszy strzał w boczek i drugi strzał w boczek. Jest Fadin, jest zwycięstwo, jest specjalista i 5800 damage'a, 6970 WN8. Jest to bardzo świetna bitwa, wręcz niesamowita, szczególnie z tymi dwoma, przepraszam, znowu się mylę, z tymi trzema wyjazdami, więc Siemka w kolejnej swojej bitwie, tak jak było w bitwie u Assassina, teraz jest w stałych bywalcach, znowu pokazał klasę, znowu pokazał świetną grę taktyczną i może widnieć ponownie tutaj na moim kanale. Przejdźmy może do screenów z bitwy, bo się troszeczkę tutaj rozgadałem. Jak widzimy na screenach, Siemka zrobił oczywiście masterkę, nie mogło być inaczej. Jest medal Fadina w kolekcji, jest tu medal, to jest... Kurczę, co to za medal? Teraz nie pamiętam, miałem to sprawdzić przed nagraniem i zapomniałem. Możecie mi powiedzieć w komentarzach. No i oczywiście Defender, specjalista i duży koliber. Dużo czołgów oczywiście zaatakowanych i pouszkodzanych, ale to nie jest teraz istotne. 5828 damage'a, 6 fragów i 1244 damage'a. Plutonowy tutaj widzimy też coś zrobił, 2000 damage'a, jest to taki średni wynik na Batchacie, ale też bardzo dobry.
Po kolejnych statystykach wszystkie pociski na Batchacie wystrzelone 30, 25 trafionych i 18 pestek przebitych. Damage, jak wspominałem, 5828, 4 hity Siemka dostał, 2 spenetrowane, 2 niespenetrowane, co ciekawe, szczególnie ten jeden pocisk ciekawy od Mausa. Damage zablokowany przez armor 490, damage po asyście 700, zdekapowana baza jest to aż 100 punktów. Niestety tutaj nie pokazuje więcej niż 100 punktów, aż szkoda, pamiętam, że kiedyś była ta nadwyżka i można było zobaczyć, ile naprawdę gracz zbił kapa. 4 km przejechane, czyli znowu duży dystans zrobiony przez gracza i 91 tysięcy kredytów, 22 na czysto. To by było wszystko z tego nagrania. Bardzo świetna bitwa. Jeszcze Siemka powróci do nas na innych bitewkach, więc dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie i cześć.